No dobra. No to z naszym operatorem poznałeś się na imprezie? Z Jimmym?
Tak, tak.
Dobry melanżyk był?
No, nie pamiętam.
<laughs> A w to jestem w stanie uwierzyć. Ogólnie, no ja Wiewióra jakoś prywatnie super nie poznałem, gdzieś tam parę razy nie zamieniłem słowa, ale i to o nim bardzo dobrze świadczy, że on jest faktycznie takim pozytywnym wariatem w życiu codziennym. Kiedyś była taka sytuacja, że chłopaki od nas, no, mianowicie Natural oraz Miszczu, wyszli na imprezę we Wrocławiu, no i w klubie poznali jakichś ziomeczków i jakieś dziewczyny. Jak się później okazało, jeden z tych ziomeczków to był współlokator Wiewióra. No i poszli na afterparty i poszli do Wiewióra na chatę. Wiewiór oczywiście sobie już w pokoju swoim smacznie spał, a oni najebani poszli go budzić. A on jak się obudził, podobno się nawet nie wkurwił, tylko się cieszył, mówił, że fajnie ich zobaczyć i ogólnie był taki mega pozytywny. A wiecie, no przeciętna osoba jakby wiedziała, że ktoś do niego na chatę przychodzi, robi imprezę i go kurwa jeszcze budzi bez pukania, to by się wkurwiła. Więc Wiewiór to jest taki pozytywny wariat jednak.
Czyli teraz aktualnie większy konflikt masz z Bombą niż z Alanem.
No, z bombą to on największy teraz.
Tak?
Tak, tak.
Nie lubisz bomby?
Bomba <laughs> jebać go.
Ale to poczekaj. Ale to że coś jest na rzeczy z tym?
No, nie no, tak sobie mówię po prostu, wiesz, o co chodzi?
A.
<laughs> Nie, że coś na rzeczy z nie?
Słuchaj,
Nie no, tak po prostu jako, wiesz, jako dowolna obelga użyłem.
Czyli nie było żadnej tajskiej akcji.
Nie. A ja nie wiem, on teraz jest w Tajlandii. Ja nie wiem, co się tam dzieje, nie?
jest w Tajlandii?
Jest w Tajlandii, no.
Szkoda ci go po walce? Jak ja robiłem typowanie, to właśnie mówiłem, że nie mam pojęcia, kto wygra, czy wygra Alan, czy Wiewiór, bo z jednej strony Alan nie ma psychy do walki, a ta psycha jest istotna, z drugiej zaś strony, no co by nie mówić, Alan ma przeolbrzymie doświadczenie w K1 i niewątpliwie, jeżeli chodzi stricte o umiejętności kickbokserskie, to stoi na naprawdę wysokim poziomie, więc dla mnie, no ja od początku twierdziłem, że jednak ten Wiewiór będzie miał mega ciężkie wyzwanie, nie będzie to łatwy kawałek chleba. No co by nie mówić, trzeba przyznać, że Alanowi ten knockout pięknie wyszedł, nie?
To może ci odpowie.
<laughs> Może, no.
Najlepiej u nas na kanale.
A jakbyś nam przybliżył, o co chodzi z Bombą, skąd się konflikt wziął?
Wiesz co, bo on się spruł, jak ogłosili, że że Tańcula wypadł i spytali go, czy ze mną by zawalczył.
Prób.
No to on nam odpowiedział, dajcie mi rurkę, to wciągnę go nosem, nie? To ja mu tam odpowiedziałem i się zaczęliśmy wyzywać.
A co mu odpowiedziałeś?
A już nie pamiętam. Ale chyba, że mu się odkleiło i że no nie wiem, że...
Pomyśl.
Mamy czas.
Weź, nie dym, bo będzie zaraz kurwa chmura przed kamerą.
Jak nie?
Jak nie, człowieku?
Jak nie ma, jak napierdala chmura.
No co ty robisz, Jimmy?
A kto do kogo się o numer odezwał? Ty do niego, czy on do ciebie?
A my już dłuższy czas się koło niego znam.
A, bo wy jesteście kumplami.
Ale znamy się tam, z Malubą coś tam kiedyś, tam go poznałem, spoko ziomeczek.
Znaczy, że jesteście z innego miasta, to ciężko się kumplować?
No i to nas, myślę, że jakbyśmy byli razem z Krakowa, to byłby lepszy kontakt, no nie?
A Maluba to też jakiś raper?
Tak, to taki raper. <laughs>
Co, o co chodzi?
O.
Nie wiem.
Zajebana skrzynka DM-ami od frajerów, zapomnij wieśniaku, nie odpisuje każdemu, e.
Co, Michał, sądzisz?
<laughs>
<laughs>
Ale wiesz, to jest...
Ostatnio był u nas nawet jeden taki, co nas cisnął.
I co?
O, będzie odcinek z hejterem.
Pierdolisz.
Dostał
No, miało przyjechać trzech, przyjechał jeden.
jeden. Miał jaja...
A to się nie bał i tak, kurwa, przyjechał.
Co?
No, miał jaja przyjechać.
Powiem ci, że mam pełen szacunek do gościa, że przyjechał, stawił się, a najmniej cisnął. A ci, co najbardziej cisnęli, to...
Najmniej, ten najmniej cisnął, no. To nie przyjechali.
I co, i bił się z tobą?
No.
Z tobą się bił?
No.
<laughs> Pierdolisz.
No poważnie.
No. Będzie na YouTubie, na kanale u nas.
Dobra, co oni odjebali, kurwa? Ustawili się z ziomkiem na sparring, bo ich hejcił w komentarzach i nagrali film, jako <laughs> i się z nim biją. Nie no, to jest niesamowite, kurwa. Niesamowite uniwersum.
Kurwa, no to szacun dla gościa.
No, szacun.
Nie, no to szacun chuj, to nie ma co, chłopie.
I przemyślał swoje zachowanie,
Ale nie, uważam, że fajnie to rozwiązali, bo jeżeli jest to sparring, to nie ma w tym nic złego. Wiesz, normalnie, nie wiem, chłop ci ciśnie, że jesteś pizdą, zaprosiłeś go na sparring, mówiąc, że pokażę ci, że mniejszą od ciebie, pobili się na sparingu, jeszcze ziomek był w kasku, spoko. <laughs> Nawet zabawne, tak szczerze.
tam taki statement na końcu powiedział, wiesz.
Zmieniamy teraz hejterów na lepsze.
Ale skąd, jak wy to wymusiliście na nim, żeby przyjechał?
Jak wymusiliśmy?
Nie, zaproponowaliśmy. Wiesz, jak ktoś...
I on powiedział, okej, przyjadę.
Zaproponowaliśmy, że jeśli ma problem, tak.
Ta.
I najebał cię?
No proszę.
Aha, w UFC coś tak zrobił, okej. To nie wiedziałem, że tak zrobił ten Paddy the Baddy. Nie śledzę ogólnie karier zawodników UFC. W sumie to ja nie śledzę niczego poza tym, co na streamie robimy razem. Bo to też nie chciałbym, żeby mi się tematy wyczerpały, więc nawet czasami jak jakiś film widzę, w którym tytuł mnie interesuje, sobie myślę, o kurwa, ciekawe, co tu się odjebało, to w 90% przypadków tego nie włączam, tylko po to, żeby na streamie później to obejrzeć, bo ja wolę jednak mieć na świeżo gdzieś tam reakcję, a nie oglądać coś drugi raz. Poza tym, gdybym przykładowo ma taki materiał Revon trwa 20 minut, gdybym ja miał 20 minut na streamie oglądać coś, co już widziałem, to ja bym się kurwa zanudził, więc nie widzę w tym sensu.